Cześć wszystkim, witajcie. <laughs> Cześć wszystkim, witajcie was. <laughs> Wita... Co? Cześć wszystkim, witamy was ponownie na naszym kanale i to będzie jedyny jakby mój wątek w tym filmie, ponieważ dzisiaj to oni są główno, głównymi postaciami. E, dlatego ja się z wami przywitam, jestem dzisiaj kamerzystą. Proszę bardzo, oddaję głos Wiktorii.
Witajcie na naszym kanale. <laughs> Jestem dzisiaj z moim chłopakiem. Prosto z Korei przyjechał, przyleciał dokładnie. I w dzisiejszym odcinku, tak jak prosiliście o tym, żebyśmy nagrali filmik o tym, jak się poznaliśmy. Dlatego nagrywam właśnie taki filmik dla Was. I on nie będzie jakiś mega długi, bo to w sumie jest bardzo krótka historia, jak się poznaliśmy, ale jeszcze może coś tam Wam dorzucę, jakieś parę ciekawostek o moim chłopaku. Dowiecie się, ile ma lat, co studiuje i parę innych rzeczy. Dlatego nie przedłużając, zacznijmy.
O, i na przykład o tym, że lubi jeść meduzy, tak? Nie, ośmiornicy.
Ośmiornica.
Octopus. Eating octopus.
Octopus.
Aha. Do you like it?
Mm, yes.
Ale to jeszcze nie o tym.
Oh, <laughs> disgusting.
To jeszcze nie o tym, Zuzia, nie spoileruj.
<laughs> Dobra.
Także zacznijmy od tego, że um, w Korei założyłam sobie aplikację, taką jak mamy w Polsce Tinder, to ja sobie założyłam Meeff.
Mhm.
E, I tam pisałam tam z paroma osobami i tak dalej, szkoliłam swój angielski, bo w sumie to po przylocie do Korei ja nie potrafiłam się dogadać, nie umiałam złożyć żadnego zdania, ani nic z tych rzeczy, dlatego tak, tak.
A teraz to bardzo dobrze sobie radzi.
I w sumie na tej aplikacji też główną myślą taką właśnie było, żeby właśnie szkolić ten swój angielski i tak dalej. Wiadomo, kogoś poznać i tak dalej. No i pewnego razu y, ten oto pan,
Pan sam.
pan Sam, dodał, dodał mnie, znaczy tam zaserduszkował, tak?
Tak, tam się daje serduszka.
Zaserduszkował chyba y, mnie na tej aplikacji. I, i trzęsie ci za bardzo ręka?
Nie. Może trochę.
I ja tak, tak patrzę i no zdjęcie, no brzydkie. <laughs> Ja tak przewijam dalej, nie? I patrzę, ale fajny piesek, maltańczyk, no takiego jak my mamy. Dlatego stwierdziłam, że a dobra, w sumie co mi szkodzi. Wiem, że Zuzia kiedyś e, mi mówiła, że dodała jak, jakiegoś typa, e, który też na, tak, na ze względu na psa albo na kota, więc stwierdziłam, że w sumie no to czemu nic mi nie szkodzi, tylko dodam.
Tylko ze względu na y, psa albo kota.
Napisałam do niego, e, hej, ładnego masz psa, czy lubię twojego psa? Coś w tym stylu, nie? <laughs> No i zaczęła się od tego <laughs> rozmowa.
It's, it's crazy because he has no idea what you are talking about. <laughs>
Uh, I don't even know.
Uh, we were talking about that she added you because of your dog.
Because of my dog. Ah, yes.
Uh-huh. <laughs>
No i zaczęliśmy tam gadać i tak dalej. Um, dowiedziałam się, że pracował w convenience store i tak dalej.
Really?
Um,
You worked in convenience store?
Mhm.
Ooh.
to właśnie to zdjęcie mi się nie podobało, nie?
Cool.
E, no i dalej e, mieliśmy się spotkać w sobotę pierwszy raz. Po chyba po tygodniu pisania.
Po tygodniu pisania?
Po tygodniu chyba pisania, po, po, po półtorej.
Mhm.
Bo to był ten dzień, kiedy jechałam z Zuzią do imigracji załatwiać e, odciski palców.
O, pamiętam ten dzień.
Tak, um, no i także w sobotę jakoś koło południa Zuzia siedziała u mnie w domu i ja mu napisałam, że źle się czuję i czy możemy przełożyć spotkanie na jutro, a wcale nie źle się czułam, nie czułam się wcale źle. Po prostu mi się nie, chci- nie chciało mi się po prostu tam iść.
Po prostu nie chciałaś się spotkać?
No i przełożyliśmy spotkanie na niedzielę. No i tak w niedzielę miałam jeszcze tam tańce i tak dalej. I ja tak mówię do Zuzi, Zuzia, no nie chce mi się. Ale ja <laughs> nie będę tego odwoływać kolejny raz, tak? Ale mówię wam, tak mi się nie chciało <laughs> iść na to spotkanie, że to jest po prostu hit. No ale dobra. Pojechałam metrem um, do miejsca, w, którego, w którym mieliśmy się spotkać. I to było Sokie. Right?
석해?
Mhm.
석해요?
<laughs> No, tam.
Tak, tam. E, I on tam na mnie czekał już. E, no i poszliśmy w sumie do restauracji, jedliśmy grillowane mięsko. E, rozmowa się nie kleiła w ogóle, było strasznie niezręcznie.
Really? It was awkward at the first meeting?
Mm-hmm.
<laughs>
She doesn't talk anything.
Tak, tak było. No i, <clears throat> no i tam no, pogadaliśmy tam troszkę. E, I potem ja pojechałam na tańce z nim, on poszedł wtedy na karaoke i potem mnie e, odprowadził, że tak powiem, pod drzwi domu i tak się skończyło nasze spotkanie w niedzielę. E, potem znowu się spotkaliśmy w poniedziałek, potem znowu we wtorek e, i potem dopiero w piątek po mojej pracy e, pojechałam tam w jego dzielnicę, tam w jego rejony. E, no i tak późniejszym czasem wyszło, że jesteśmy po prostu razem. I to on zapytał, jak coś.
No. You asked her to be your girlfriend?
Mm, I don't remember.
<laughs> She just said it. It's true.
Y, tak, on zapytał.
Um, okay.
Mhm. Um, no, także to jest jakby taka mm, historia.
Historia tego, jak się um, spiknęliście.
Tak, no i jeżeli chodzi o to, jak długo jesteśmy razem, to dwudziestego szóstego listopada za...
Czyli praktycznie po miesiącu bycia w Korei.
Który jest dzisiaj?
dwudziesty trzeci jest dzisiaj.
dwudziesty trzeci. Którego przyjechaliśmy do Korei?
dwudziestego trzeciego września.
Ale września. No to po dwóch miesiącach pobytu w Korei miałam chłopaka.
A, no tak, tak, tak.
No i za trzy dni mamy siedem miesięcy już.
Ooh, seven months is coming.
Mm, yes.
He said yesterday that we have eight.
<laughs> Not really? <laughs> How did you count?
Never mind.
No.
Never mind.
E, no i co? On tutaj jest, e, siedzi z nami od tygodnia, tak, bo mamy dzisiaj e, czwartek.
Od tygodnia?
Um, do Berlina przyleciał tydzień temu we wtorek, czternastego czerwca i jak na razie zostaje do dwudziestego lipca, chociaż już go tam prosiłam, żeby przebukował bilet.
Ale to zobaczymy.
Zobaczymy, tak. E, a to tylko dlatego, bo dwudziestego czwartego lipca... Afryka. dwudziestego czwartego lipca y, jakby nie zdał egzaminu w szkole, to miał po prostu poprawki, dlatego po prostu um,
But he passed his exams.
tak, zdał,
음,
Congratulations.
zdał egzaminy, dlatego już tam gadaliśmy mniej więcej o, o jakimś tam przebukowaniu biletów na jakieś tam połowę um, sierpnia.
Sierpnia.
No ale to wiadomo, tam chyba około trzystu tysięcy wonów, także
Trzystu. Nie trzydziestu.
powiedziałam, a trzysta, trzysta, sorry.
No.
E, no, także jeżeli chodzi o ciekawostki o moim chłopaku, to nazywa się y, Kim San. Say your name.
<laughs> Tell your name.
김산?
There.
김산.
<laughs>
Say in Korean.
김산?
All.
김산.
Uh, but you have to tell with this. Uh,
저는 Kim San.
아, 저는 김산이에요. <laughs>
Fajnie. <laughs>
it sounds so cool.
Y, say something about you.
In Korean.
In Korean?
Of course.
You are a
How old are you?
음,
very good student.
저는 아주 좋은 학생이에요.
No. <laughs> No, now translate.
I am a very good student.
Oh.
Jest bardzo dobrym studentem, studiuje na Seoul, Seoul Tech, no, Seoul Tech.
Yes. Soltech.
Is it a good university?
No, it's the worst one.
Mm, it's just normal, normal in Seoul.
Oh, that's cool. But I heard that if you from Korea and you study in Seoul, uh, I mean everywhere in Seoul, it means you're a very, very good student.
Mm, before, yes, but these days, not really.
Not really. Oh, okay.
Wiecie, duża głowa, mały mózg, nie?
She just said big head, small brain.
Mm, of course.
Aha.
Mm,
No, ma dwadzieścia cztery lata, skończył dwudziestego drugiego lutego. No w Korei ma dwadzieścia pięć, no.
Mhm.
Umówmy się. <laughs> No i co jeszcze mogę o nim powiedzieć? Nic ciekawego. <laughs> Nosi okulary.
No, a co robicie w wolnym czasie tutaj i co robiliście w wolnym czasie?
To jest jakiś wywiad?
No, ja przeprowadzam wywiad. Co robiliście w wolnym czasie w Korei?
Okej.
Co razem zwiedziliście?
It's interview.
mm.
So, what did you guys see in Korea? I mean, in Seoul together?
Say you.
What did we see?
In Korea. So.
I mean, like, you know, sightseeing.
Mm, aquarium, Lotte Tower.
Akwarium. Byliśmy w akwarium.
Lotte Tower. And in prison, right?
Jest.
Yes.
Oh, that was cool.
I w więzieniu byliśmy.
서대문, 서대문 형무소.
Mm-hmm.
Mm.
Takim, takie stare więzienie zwiedzaliśmy.
I wanna go there.
Bardzo fajne.
We we made a lot of lists to where we want to go, but we couldn't because of yes, you know.
We made? I made. <laughs> Zrobiłam taki fajny na nasz m- miesiąc albo na dwa miesiące.
Why you couldn't go? Na miesiąc chyba.
Nie, bo to było w grudniu.
sto dni.
Na nasze sto dni, ale dałam mu chyba w dziewięćdziesiątym którymś dniu. E, zrobiłam, e, taki miałam fajny słoiczek, znaczy słoiczek, taki plastikowy pojemniczek z Daiso miałam i tam zrobiłam e, sto atrakcji em, na różnych takich kolorowych e, papierkach, jakie, co możemy po prostu robić w Seulu, czyli na przykład zwiedzanie, jakieś na przykład e, atrakcje takie jakieś tam droższe i tak dalej, że na przykład wyjazd jakiś tam e, poza Seul, e, na przykład, y, że z naturą, że jakiś piknik, e, wyjście w góry i tak dalej. E, No ale zwi- zrobiliśmy chyba tak, nie wiem, może z dziesięć rzeczy z tego, bo w sumie
Why did you haven't seen everything?
because he studied all day.
Good student.
Not really, <laughs> because we are lazy to go somewhere.
<laughs> No? Oh, lazy. Okay.
Ale czas, czasami były takie, e, na przykład, że robimy sobie maseczki albo na przykład spa, e, albo nie wiem, trening w domu, takie leniwe, takie, bo to były randki, o. To było takie, y, to było sto randek takich zrobionych na, na tych karteczkach.
Ah, uh, lazy dates. Huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
No, także filmik trwa jedenaście minut.
Okay, so now it's time for the interview.
O,
Yes.
Second question is, what do you like the most about your second half?
Second half, Vika.
I mean about your girlfriend and you about your boyfriend.
Mm.
przetłumacz jeszcze.
Aha, no to zapytałam o to, co najbardziej w- lubią w sobie.
Nawzajem. <laughs>
No, w sobie.
What's this up?
Uh, what do you like the most about Victoria?
Mm.
<laughs> I don't know.
Why I like her
Why I like you? <laughs> The most.
the most?
Mhm.
What about you, Victoria?
Nie wiem.
<laughs> Jesus. <laughs> Co to jest?
Hmm.
Hmm.
I must. I need time.
Okay, so did you guys find out what do you like the most?
Nie.
Yeah.
Nie. So what the plans are?
Okej, plany są takie. Mamy w sumie dwa plany. Um, że albo ja jadę tam na studia mm, w marcu. No i wiadomo, z- zostaję tam do końca życia i tak dalej, mieszkamy razem i no i wiadomo, o co chodzi, tak?
Drugim planem jest to, że ja kończę tutaj pielęgniarstwo i tak dalej. Um, licencja tam, no magisterka i tak dalej, i tak dalej.
No, całe studia pielęgniarskie, no.
Um, a on w grudniu kończy teraz studia, bo jest to już ostatni rok, właśnie skończył e, przedostatni semestr, został mu jeszcze jeden semestr do skończenia. I w grudzi, grudzień, styczeń przyjeżdża do Polski um, i ja się przenoszę na studia do Wrocławia i oboje będziemy mieszkali we Wrocławiu. No i on sobie szuka pracy we Wrocławiu, no bo tam jest najwięcej w sumie chyba pracy, no i pewnie Warszawa, ale Warszawa jest daleko.
Mhm. No, to, to, to prawdopodobne jest, że we Wrocławiu najwięcej.
Mhm. No i tam wiadomo, jakiś tłumacz, coś w tym stylu, bo tłumacze bardzo dużo zarabiają. Także mam po prostu dwa plany, jeszcze nie wiemy, tak.
No. Okej.
No w sumie to, to tyle.
Okay, third question. What do you... No, I think it's fourth question. So, what do you hate the most about each other?
Mhm. Jo.
<laughs> No, just tell.
Everything.
Everything.
Mm.
Okay, so you're just hating each other.
Mhm.
Yes.
Okay, let's skip this question again. <laughs> Mm, so, what do you like the most about our city? Because you already seen something, so what do you like?
Uh, this old town.
Our town?
Yes.
Really?
Yes.
Okay, <laughs> that's cool.
And this view in this your back of your house, everything is pretty for me because everything is new for me.
Mm-hmm. Uh, because it's not very like convenient in Korea.
Mm, it's not convenience, but everything is pretty, so it's.
Uh, that's so cool. And what have you seen already in our town?
Mm, I think
<laughs> How to translate this?
<laughs> um this greenhouse, big greenhouse,
<laughs>
Palmiarnia.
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 Mm-hmm.
Widział miasto całe.
Old town, have you seen it? Oh.
Yes, old town.
That's all.
And <laughs> that's all.
<laughs> That's all.
That's what I think.
Uh, you had a lonely trip.
Yes, because she's at she was at the working, and I I didn't have to do here, so I just work at the town every time.
Mm. Mm-hmm. And what about food? What do you like the most?
Kebab.
Kebab,
Kebab? It's not Polish.
kebab.
<laughs>
<laughs> In the Polish food, I think this what I told at the morning.
Pierogi?
No, at this round, yes,
Placki ziemniaczane.
Potato pancakes. Oh, really? Do you like it?
yes, yes. It's same with Korean food.
Oh, then next time we should order this for you. Chcecie coś jeszcze powiedzieć?
Nie.
Do you wanna say something more?
No, I'm nervous in front of the camera.
No? <laughs> On jest troszeczkę zdenerwowany, dlatego się um, proszę, no, nie denerwować, że jest tak trochę awkward, ale no, jego pierwszy, to jest jego debiut przed kamerą.
Nie denerwować.
This is your debut in front of the camera. <laughs> Okay, you can say bye because I think that's all.
Bye.
Bye.
Bye!
Like and
Subscribe.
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 <laughs>
Bye.
Bye.
<laughs>
Bye!
<laughs>